Dobiega końca proces Ryszarda Ścigały, byłego prezydenta Tarnowa, przed brzeskim sądem. W piątek obrońcy byłego prezydenta i prokurator wygłosili mowy końcowe w sprawie tak zwanej afery korupcyjnej. Prokurator stwierdził, że jest przekonany o fakcie przyjęcia łapówki przez byłego prezydenta Tarnowa i kwoty grzywny w wysokości sześćdziesięciu dwóch tysięcy złotych. W akcie oskarżenia zarzucano Ścigale, że jesienią dwa tysiące dziesiątego roku w związku z pełnieniem funkcji prezydenta miasta Tarnowa przyjął siedemdziesiąt tysięcy złotych łapówki od firmy budowlanej w zamian za wydawanie przez miejskich urzędników korzystnych dla tej firmy decyzji.
Wysoki Sądzie, na pewno nie jestem winien żadnego z postawionych mi zarzutów. Ale w ciągu tych wielu miesięcy zastanawiałem się nad przebiegiem zarówno części inkwizycyjnej, kiedy nie było dostępu do dokumentów, kiedy nie można było zapoznać się ze zgromadzoną dokumentacją i późniejszą motywacją nad stworzeniem aktu oskarżenia, twierdzę, że znalazły się tam tezy, sformułowania, których postawić po prostu nie było wolno. Fakt zatrzymania osoby publicznej, a później postawienia zarzutów, niezależnie od obiektywnej prawdy, jest traktowany jako sukces organów ścigania w poszukiwaniu i zwalczaniu patologii w życiu publicznym. Naprawdę nie chcę oceniać, czy jest to wizja premii dla funkcjonariuszy, czy jest to, czy bodźcem była moja postawa jako prezydenta jednak niezależnego. Były bodźcem, dla którego sięgnięto po dosyć nietypowe środki i o tym będę chciał powiedzieć. W kontekście tej mojej niezależności, również niezależności politycznej, w pamięci mam wypowiedź mojego zastępcy, zastępcy z ramienia Platformy Obywatelskiej, który, który stwierdził, że usiłowałem wprowadzić do urzędu swoich, czyli czytaj nie z nominacji partyjnej, pracowników do urzędu. Wysoki Sądzie, chcę powiedzieć w ten sposób, że mój sposób prowadzenia spraw miasta zaowocował tym, że mimo publicznie postawionych zarzutów, dużej presji, czasem nieprzychylnych mediów, dla mnie jako osoby niezależnej doprowadził do tego, że ta ocena mieszkańców jednak była zupełnie inna niż pana prokuratora. E, oczywiście mieszkańcy nie oceniają e, zarzutów, to czyni Wysoki Sąd, ale w listopadzie dwa tysiące czternastego roku, w środku procesu, zostaje po raz kolejny, po raz piąty z rzędu radny miasta Tarnowa. To świadczy o zaufaniu. To świadczy, że gdyby były jakiekolwiek Jakiekolwiek domniemania, że moje postępowanie w urzędzie nie było czyste, zapewne nie zdobyłbym drugiego wyniku w okręgu, ale i zapewne kilkadziesiąt osób o dużym autorytecie, które zechciało złożyć poręczenia, takich poręczeń by w życiu nie złożyły.
Bogusław Filar, obrońca Ryszarda Ścigały, pokazywał przed sądem, że materiał dowodowy jest niespójny. Większość zeznań świadkowie złożyli podczas aresztowania.
Postawienie i upublicznienie nieudokumentowanych, i to chcę mocno powiedzieć, nieudokumentowanych zarzutów o wygrywaniu przez przetarg, przez Strabag przetargów w sposób niezgodny z prawem albo ponad kwoty przeznaczone przez zamawiającego, nastąpiło przed taką weryfikacją. I to jest najdelikatniejsze, najdelikatniejsze sformułowanie. Przed weryfikacją, czy takie przetargi były. Już nie chcę po raz kolejny powtarzać, że dwa tysiące jedenasty, dwa tysiące dwunasty rok co najmniej osiem kolejnych przetargów Strabag przegrywa. Osiem pod rząd przetargów. Miałby być to w stanie, kiedy sfinansował mi cokolwiek? Zostało przegranych, bądź też Strabag został z przetargu wykluczony.
Łapówkę byłemu prezydentowi Tarnowa miał przekazać od firmy drogowej Strabag w dwa tysiące dziesiątym roku ówczesny szef żużlowej sportowej spółki akcyjnej Unia Tarnów Bogdan G. Pieniądze odebrali razem z wiceprezesem Pawłem P., ale tylko Bogdan G. miał je przekazać Ścigale. Obrona prezydenta sugeruje jednak, że prezes żużlowców zatrzymywał pieniądze dla siebie.
Wysoki Sądzie, no, może trzeba zwrócić uwagę nawet na fakt, że z jednej strony następował przepływ pieniądza ze Strabaga do Unii, ale w dokumentach na karcie znajduje się wręcz przeciwny fakt, a mianowicie przepływ pieniądza z Unii do żon pana Niego. Za opinię, za prace ziemne, za dostawy kruszyw. I to mnie pan prokurator stawia zarzuty o moje nieformalne kontakty.
Bardzo, niech Strabag sfinansuje i odda Unii. Oni przynosili faktury wystawione na Strabag i brali pieniądze. Pieniądze, które już nigdy i nigdzie nie musiały być księgowane. Ale była i druga metoda, Wysoki Sądzie, zarabiania pieniędzy przez pana. Otóż kolejnym sposobem, w jaki Gogol i Gawłowski wyciągali ze spółki Strabag pieniądze, było wystawianie faktur za fikcyjne prace na obiektach Unii.
Ryszard Ścigała przekonywał, że kolejne zarzuty, jakie mu stawiano dotyczące przekraczania uprawnień w sprawie przychylności dla firmy Strabag przy remoncie ulicy Kryształowej oraz zleceń wykonywanych betonowych dróg dla firmy jego znajomego Wiesława F., nie miały nic wspólnego z rzeczywistością. Zdaniem byłego prezydenta prokuratorowi chodziło jedynie o przedłużenie aresztu, w którym spędził pół roku.
Kryształowa to był jedyny związek ze Strabagiem. On był potrzebny, żeby pierwszy zarzut miał wagę. Ale jeśli nie Kryształowa, Wysoki Sądzie, dosyć powszechnie było wiadome, że postawiłem na jakość i wieloletnią trwałość remontowanych dróg. Wykazywałem to poprzednio w odpowiedzi w swoich wyjaśnieniach, że w zasadzie drogi i ich jakość wykonania stały się dla mnie priorytetem. Jako panaceum traktowałem, że budowa dróg betonowych jest dobrą inwestycją w przyszłość. I nawet te broszury, które tutaj pokazałem, to dowodzą, że wyprzedziliśmy czas, bo one są teraz wydawane. I nie przez profesora Deję, który jest związany z polskim asfaltem. Zdawałem sobie też sprawę, że jest to kontynuacja pewnej polityki, którą prowadził mój poprzednik i miał rację. Zresztą też można było go przesłuchać. trzy na pięćdziesiąt trzy przetargi wygrał. trzy na pięćdziesiąt trzy. Dokładnie tak. dziesięć na pięćdziesiąt trzy wygrała Dekodruk. W czterech startował Strabag. Nie ma go. Nie ma go. Nie wygrał ani jednego.
Jednym z dowodów w sprawie korupcji jest banderola znaleziona w domu prezydenta Ryszarda Ścigały w dniu jego aresztowania. Obrona przekonuje, że pochodziła z zaległej wypłaty córki prezydenta.
Paczka pieniędzy z banderolą Brebanku z daty dziewiętnastego listopada dwa tysiące dziesiątego roku. No, skoro banderola na tej paczce banknotów nosi datę dziewiętnastego listopad, to znaczy, że mogła być wypłacona ta kwota tylko później. To jest sobota i dwudziesty pierwszy listopad to są wybory. A więc jeżeli to przyjąć, jeżeli przyjąć za prawdziwe, że te pieniądze były jakimś fragmentem pieniędzy przekazanych Ryszardowi Ścigale, to musielibyśmy przyjąć, że były wręczone po wyborach.
Podczas piątkowego posiedzenia obrońcy byłych tarnowskich urzędników Zdzisława M., Jacka K. oraz przedsiębiorcy Wiesława F. nie zdążyli wygłosić mów końcowych. Będą to mogli zrobić za tydzień. Prokurator wnioskuje dla nich kary więzienia w zawieszeniu, grzywny i zakazy pracy na stanowiskach kierowniczych w samorządzie.